No i obserwujemy sytuację. Tak jakby nie to kibice trochę się uspokoili, bo przed chwilą jeszcze widziałem butelki, które leciały w stronę policjantów. W tej chwili tych butelek tutaj nie ma. I obserwujemy sytuację. Słyszymy, uwaga, armatka wodna, musimy...
Armatka wodna zaatakowała naszego reportera Macieja Biskupa. Teraz chyba powoli odzyskujemy obraz z miejsca tego zdarzenia. Przypomnę, że policja musi interweniować niemal non-stop na rynku we Wrocławiu, bo tarcia między kibicami Betisu Sevilla i Chelsea Londyn ciągle trwają od wczoraj i dziś właśnie przed chwilą mieliśmy do czynienia z takim mocniejszym, ostrzejszym wydarzeniem.